Dobra, chyba nagrywam, nie wiem. Tak, nagrywam, dobra. Będą dwa party, więc no. Tak wyszło. Ja będą dwa party.
Dobra, ogólnie będą dwa, to jest part 2, tamten to będzie part 1, bo niestety miałam za mało, niestety po prostu mam,
Tak. A mi przypadkiem stopał, bo mama do mnie zadzwoniła.
oj, nie cały czas stopuję i nie nagram nic.
Oj. Ja będę nagrywała, okej?
Czekaj.
No, ona nie może nagrywać, nie wiem czemu, ale no. <laughs> Raven. No, będą party 2, będzie part 1. No fajnie będzie przynajmniej, ale no. Też jesteśmy tu.
Będę nagrywać na TikToka i z TikToka sobie to wrzucę po prostu na YouTube'a.
No, więc no, idziemy.
Bo na TikToku jest 10 minut.
No i my już idziemy sobie tu.
To jest.
Pięknie takie. Są chmury i coś mi tutaj... Tam zaraz idziemy. My tu wczoraj też byliśmy z Ravenem i no. I no. Więc fajnie, fajnie. Już mi minuta minęła. Tego czasu jak to... Kopię te kamyki. Chodź tu. O, taka będziemy szli. No, teraz to kumam. I nagrywamy już. Idziemy. Ona nie może nagrywać.
Dobra. Tak, bo mam, po prostu mam już za mało, mam za dużo zdjęć, tam coś w ustawieniach mam coś ustawione.
Ja mam oddalone, więc no.
No, mam coś, mam coś w tych, mam coś w ustawieniach wyłączone i po prostu nie mogę, to, że i tak usunęłam dzisiaj dużo zdjęć, bo miałam 12 tysięcy zdjęć.
Ile?
<laughs> No. I do tego 500, no to usunęłam bardzo dużo. Miałam 11 tysięcy, usunęłam 1000 zdjęć, to i tak nie mogłam. Więc no.
No to na razie nie kusają, bo to nie ma drogi. To są w ogóle wszędzie takie kałuże i gdzieś tu konie mogą się przewrócić i my się o to boimy. Albo my w sumie bardziej. To są takie domy. My to mówiliśmy wczoraj, że to jest stajnia. No jest jakaś przyczepa, what? A! Ale tam jest dom. Jakiś stoliczek, więc nie. Oj.
Sorry, że nigdy nie nagrywałam takich vlogów.
Ja nagrywałam, ale
Patrzcie.
no to jakaś coś się buduje, ale nie wiem, no nie mam pojęcia co.
No.
Chyba jakaś firma.
Aha, Raven, dzięki.
Holiday.
Ja mam oddaloną, patrz, widzisz?
No.
No. Więc z jej kanału może będzie tylko taki jeden krótki, a u mnie będzie part 1 i part 2, więc fajnie.
U mnie, ale no to prześlesz, nie?
No.
U mnie też będą, bo ja mam jeden filmik i ten jeszcze.
I ja jej jeszcze prześlę.
Tak. No po prostu jeden będziemy mieć taki sam prawie.
No. Dwa.
No.
Chyba że chcesz ten jeden też.
Nie no. Dobra, i zaraz będziemy skręcać.
No, za chwilkę. Czekaj, nie kusuj, bo mogę na to nadążyć, więc nie biegaj, okej? O, tutaj chciałam na to nadążyć, bo chciałam tu skręcać. <laughs> Fajnie bym sobie tu skręciła. No idzie tak szybko. Czekaj, ja chcę ciebie dogonić, ja chcę ciebie dogonić. Ej, mogę ja pierwsza?
No to co to pierwsza.
No ale... O. Aha, dzięki. Dobra, tu już sobie... Dobra, galop. Dobra, to już... Już trochę stępa też. Musimy zacząć. To już są gałęzie. Wypasiona willa. <laughs> Ło. Patrzcie. Czekajcie, bo to jest fajnie. Dobra. O, tu też taka wypasiona. I będę wam nagrywała też vlogi albo coś, jakieś shorty z Chorwacji. Więc zapraszam.
Ja też!
No, ona też.
Bo ja też jadę w Chorwacji.
Tak.
Nawet i praktycznie w tym samym czasie jedziemy.
No. Daj, ten namiot tam jest. My tu wczoraj byliśmy i tu był też namiot.
On tu śpi chyba.
No. Ej, mogę pokazać. Czekaj. Więc będziemy musieli, no.
Tablica się nie.
Ja wiem, bo właśnie wiem, że mnie zbanują. Więc lecimy sobie.
To na pewno
<laughs> No, ale on już nie ma rejestracji.
No. Ale są auta, które mają.
No.
Ej, bo ty coś tam w tamtym wille pokazałaś auto, a tam było auto.
No ale to chyba było odwrócone i tam nie było widać chyba.
A, nie wiem.
Bo ja tylko willę pokazywałam. To auto nie było. To najwyżej zobaczymy. No. <clears throat> Lecimy. A, coś mi wpadło na buzię. Łeb. Więc lecimy. I tutaj będziemy zaraz kłusować i galopować. Więc no. Dobra. Ale to już galopujemy. Ma taki napęd, że ja nie mogę. Oj. Dobra, to już pryt.
Ej, co, bo ja muszę mógł popryskać.
Czy tu ona? <laughs> Pryskamy ją. Tak samo Ravena musimy spryskać. Łeb. Łeb jak sklep.
Druga strona.
No.
Dobra. I tak to u nas w wygląda.
No. No więc fajnie. I lecimy dalej. Co?
Dzisiaj chyba robimy jedno kółko.
Ja mam.
Ja nie. Ja nie pójdę drugiego kółka.
Co?
Ja nie pójdę drugiego kółka.
No zobaczymy jeszcze. Bo dużo kłusowaliśmy i galopowaliśmy przed chwilą, może dlatego. Ech. Najwyżej mi zasłonisz i usuniesz potem ten zasłonięty. Bo ty umiesz, nie? No, nie, nie. Jest taka kałuża i mam nadzieję, że on tylko ją przeskoczy. Aha, już się szykuję.
Ej, to teraz tylko?
Co? Mamy taki plan, że pójdziemy sobie do Dino z hobby horsami, tak?
No. Nie wiesz, schowamy je, zostawimy je na cyrkasie.
No. <laughs> I w ogóle ja chcę coś zobaczyć, bo jedna jej koleżanka pokazała, że jest zakrętka wbita w ścianę w Dino. Ja chcę to zobaczyć, ja chcę to sprawdzić.
Ale to chyba na dworze jest gdzieś.
No tak. No i na dworze to sprawdzimy.
No. Albo ona to po prostu wbiła.
No to jest bardzo możliwe.
I po Dino już idziemy do domu, bo ja naprawdę już nie będę miała. Tylko jak wejdziemy do Dino, to musi zastopować.
No. Wiem. No Raven! Nie, tu nie kłusujemy, bo to za duże dziury i kamień.
Ale ja po prostu... Ja robię... Wow, tak sobie już tego auta nie pokazuję. Tylko.
Pokazałam tylko kamień. Dobrze, że mam odwrócone.
<laughs> Ja to będę wstawiała. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawiajcie łapkę w górę. Mam nadzieję.
U mnie tak samo.
I suba. U niej też. Tylko ona ma więcej subskrypcji.
Tak, ona ma chyba 20, tak, ona ma, ty masz 22, ja mam 5000.
Tak, bo ja też później zaczęłam nagrywać, nie mogłam i no.
A ja ogólnie miałam 3 lata, jak nagrałam swój pierwszy film.
No serio?
Tak, i potem mama o tym się dowiedziała, usunęłam je wszystkie i nagrywam od 2023.
No. Oj. No ja od 2204, 2205, nie ma co się dziwić. No, jestem nową osobą jednak też.
I też ja mam 220 chyba 4 filmy.
Mam nadzieję, że przez tego vloga mnie polubicie. Więc no.
Nie tak samo. Ogólnie nigdy nie miałam żadnego filmu chyba z Hobby Horse'ami.
<laughs> No. Zobaczcie, jaka tu jest fajna przepaść.
Ale to jest fajna przepaść. Może ktoś tam wpaść.
Tak, tak, nie.
Ja tam tędy wchodziłam.
Gdzie?
Tędy właśnie.
Czekajcie, bo my tam <laughs> chyba idziemy.
Tędy się wchodzi, tam tu widzisz, jak jest zbudowane, jakby są schody.
No.
Ja tu byłam na rybach, ja tu byłam na rybach z tatą.
Aha.
Tutaj my wjeżdżaliśmy, patrz.
A ładne kwiatuszki.
Ale nie będziemy wchodzić, tylko ci pokażę. Widzisz, tam jest, tutaj jest takie,
No. Czekajcie, bo my tam chyba idziemy.
pokażemy tylko wam, nie będziemy tam wchodzić.
No.
Tutaj siedziałam na rybach, bo tam jest takie specjalnie zrobione.
No, widać nawet.
No i to siedziałam z tatą na rybach. A i bo ogólnie jest tak zrobione, że można było tak i tak. I tam też jest wyjście, ale tutaj ono jest za krzakami i ja tędy gdzieś wchodziłam też do tego wyjścia.
No, więc... To jest jakiś pies, więc nie pokażę tego.
Tędy wchodzi się do wejścia. Tędy.
Czekajcie, bo ja to sobie...
Ja robię za mętlik, zero centymetrów.
No.
Ale puszczysty piesek.
Fajny, ładny. No.
Bagi się nazywa.
Jak?
Bagi.
Bagi. Totalnie. Patrzcie, czekajcie.
Bagi z bostona. Ej, wszyscy mówią, że
No.
Lubieszów niby takie fajne, zwykłe domki, nie?
No.
A ogólnie to jest bardzo duże. I widzisz tego malucha, nie?
No.
I tym maluchem jeździ taki stary dziad.
Serio?
I ten stary dziad mieszka tutaj.
<laughs> Czekajcie. Nic to, a żadnego auta nie ma, więc dobra. W ogóle to jakieś auto jest. No dzisiaj możemy już nagrywać, bo jest rano tak naprawdę.
Ogólnie to
Nie wiem, która godzina, nie sprawdzam.
bez jakaś 12.
Tak.
O 14 mam iść na obiad i no. I nom, nom, nom. No właśnie mi wdep w kałużę, nie no. Spryskaj mi ją. Go.
Do siebie spryskałam. Mam jeszcze do tego dino, potem picie jakieś.
No.
Byle jakie picie. Żeby było.
Dobra, to jakieś auto jedzie, więc... Dobra, ja na razie stopnę, więc no. No nie wiem, czekajcie, bo tu jakiś...
Wystawa koni.
<laughs> No, dosłownie. Stawa konie. No. Ona ma dłuższego kija, więc no. Bo myślałam, że coś na mnie siadło. Więc z tym chyba kończymy naszego vloga.
Miłe, jeszcze będziemy iść teraz do domu.
No i jeszcze w sumie idziemy do domu, więc też jeszcze nie, ale no. Czekajcie, bo tu jakieś auto jedzie. Zaraz nas przejedzie.
No. Narobię zamętu.
Patrzcie, jakie ładne drzewko. Czerwone.
Zegarki.
I ja gdy chodzę na vlogi, to pytanie, cały czas chodzę na Ravenie, nie? Coś takiego, nie? Że ja cały czas chodzę na Ravenie. Lowka, może czasami, Rebus też czasami, więc no. Może nam właśnie jeszcze nagram shortsa stąd, ale no nie wiem, wątpię. No. Ła, jakiś motylek.
A i bardzo pozdrawiamy stajnię Wichów.
No.
Stajnię Wichów, malowane rancho i...
I no ja już powiedziałam. Dobra, to powiem jeszcze raz. Stajnię Iskra, gdzie jest Alexa Acz.
No.
Pozdrawiam ją. Wchodźcie na jej kanał i subskrybujcie. I pozdrawiam Rancho Pinę i pozdrawiam też stajnię zamkową obydwie w Szprotawie.
No właśnie.
A trzecia jest w Rio.
Rio de Janeiro. No, więc pozdrawiamy te wszystkie chyba cztery.
No.
Wichów.
No. A i jeszcze stajnia zamkowa w Kliczkowie.
To tak o, to dwie, to cztery, to pozdrawiamy Wichów, Ja, no wiem, Wichów i...
Ten. Wichów, Rio, obydwie z Szprotawy i jedno jeszcze z Kliczkowa.
No więc wszystkich pozdrawiamy i to byłoby dzisiaj na tyle chyba, nie?
No, ale no może jeszcze wam coś nagram.
Teraz. Dobra. No to wszystko. Bye!
Bye! Bye! Bye! Pozdrów. <laughs> Czekaj. Powiedz widzom papa. <laughs> Papa.
Papa.